Co się stało. W przeciwnym razie ja cały czas będę niespokojny. A co, jeżeli martwiąc się o ciebie, nie zdobędę takich wyników, o jakich marzę? Przecież wiesz, że ja nie mogę wyjechać, widząc, jak ty się martwisz.
Gdybyś wiedział, mój synu, o czym ja się martwię, to byś wcale na te zawody nie pojechał.
Mamo, ale o czym ty mówisz? Nie pojechać na zawody w tak ważnej chwili? Przecież to by było równoznaczne z złamaniem mojej kariery, z wyrzeczeniem się sportu. To byłaby największa ofiara, którą ode mnie do tej pory żądano. Ale skoro ty uważasz, że ta ofiara jest potrzebna, to dobrze. Daj, rozpakuję rzeczy, zostaję w domu.
Januszu, a ile masz jeszcze czasu?
No, za pół godziny musiałbym wyjść.
No to zaczekaj, może zrobię ci herbatę.
Dobrze, i sobie niech mama też zrobi, bo wyczułam, że czeka nas zasadnicza rozmowa.
No. Pamiętaj, Janku, domagałeś się sam, żebym ci powiedziała coś, co będzie dla ciebie bardzo przykre i bardzo smutne.
No tak.
No wiesz, była tutaj matka Marka.
Marka? A, no, już wiem.
Marek przed kilkoma godzinami miał wypadek. Będą mu robić transfuzję krwi. Leży tutaj w szpitalu w Zakopanem.
No to rzeczywiście smutne. Wielka szkoda, że nie mogę do niego pójść i że muszę już wyjeżdżać. Ale wiesz co, mamo? Możesz ty pójść do niego w moim imieniu. Upiecz mu sernika, takiego jak tylko ty potrafisz. Poproś, by trzymał kciuki za mnie. I powiedz, że jak tylko wrócę, to od razu wpadnę do niego.
Janku, Janku, ale ty żądałeś całej prawdy, więc posłuchaj. Jankowi potrzebna jest krew, a ty masz tą samą grupę krwi, co on. W przeciwnym razie on umrze, jeśli mu nie oddasz krwi. Jego matka przyszła tutaj z prośbą i z nadzieją, że mu pomożesz.
I co jej mama powiedziała?
To co jej powiedziałam? Gdy się dowiedziała, że wyjeżdżasz na Mistrzostwa Świata, poprosiła mnie, żebym ci w ogóle nie mówiła nic o jej wizycie. Powiedziała, że oddanie tak dużej ilości krwi, której potrzebuje Marek, nie pozwoliłoby ci wziąć udziału w zawodach. No a tak powiedziała, wiesz, ale ja się na tym nie znam, ja tylko to wszystko powtarzam. No to może pójdę ci zrobić kanapki na drogę.
Januszu, zawsze marzyłeś, aby przyszła taka chwila, w której mógłbyś spłacić dług wdzięczności wobec Marka.
No tak, ale on dzieli się ze mną tylko jedzeniem otrzymanym z domu. A oddanie krwi to złamanie mojej kariery. Czy on może żądać ode mnie tego?
On nie żąda. On leży nieprzytomny, oczekując na śmierć. Jego matka biega po mieście i szuka człowieka, który byłby gotów swoją krew przetoczyć w żyły Marka. Ty masz tę samą grupę krwi, ale jego matka nie śmiała cię nawet prosić, gdy dowiedziała się o twoich planach. Podziwiaj jej delikatność.
Więc co mam robić? Co mam robić? Jednym pociągnięciem ręki przekreślić wszystkie swoje życiowe plany i marzenia?
Decyzja należy do ciebie.
Czy w całym Zakopanem, gdzie obecnie w sezonie turystycznym roi się od ludzi, nie znajdzie się nikt, kto by oddał mu swoją krew? Czy muszę to robić ja?
Jesteś jego przyjacielem, a przecież wahasz się. Masz wobec niego dług wdzięczności, a nie możesz się zdecydować. Więc nie dziw się, że inni też się nie kwapią.
Ale przecież w sporcie cała moja nadzieja. Jeżeli zwyciężę w Sapporo, wszyscy będą mówić tylko o mnie.
Tak, to jest pewne. Dostaniesz puchar, postawisz go sobie na stoliku i będziesz dumny ze siebie, a tymczasem Marek umrze. Pamiętaj, gdy wrócisz z Sapporo jako zwycięzca, to część kwiatów, które otrzymasz od swoich wielbicieli, zaniesiesz na grób Marka.
Czy ja muszę podejmować tak trudną decyzję? Jeżeli nie pojadę na mistrzostwa, to wyrzucą mnie z reprezentacji, a potem z klubu. Zabiorą moje mieszkanie, dadzą gorszą pracę. Będę nikim, zwykłym robotnikiem.
Nikt nie podejmie za ciebie tej decyzji. Musisz ją podjąć sam. Spójrz na krzyż, który wisi w twoim pokoju. Ten, który jest przybity do niego, Chrystus, też musiał wybrać. Wybrał ofiarę, mękę, krzyż.
Chryste, czy ty musisz żądać ode mnie tak wielkiej ofiary?
On nie żąda, on czeka.
Januszu, kanapki już są gotowe. Pośpiesz się, by się nie spóźnił.
Kanapki nie będą mi potrzebne. A ja faktycznie muszę się śpieszyć, bym się nie spóźnił. Mamo, jeżeli po transfuzji będę bardzo osłabiony i będę musiał zostać w szpitalu kilka dni, przyjdź do mnie i przynieś mi sernika, takiego jak tylko ty potrafisz zrobić.
Czego pan sobie potrzebuje?
Gdzie jest Janusz?
Janusz?
Tak, Janusz. Do ostatniej chwili czekaliśmy, aż wreszcie pociąg przyjechał. Chłopcy pojechali wraz z trenerem, a ja przyszedłem tutaj dowiedzieć się, co się stało z Januszem. Będziemy musieli jechać innym pociągiem, a może zdążymy jeszcze na samolot do Warszawy.
Janusza nie ma.
To widzę. I pytam, gdzie on jest.
Poszedł.
Czy pani robi ze mnie wariata i w ogóle co to wszystko ma znaczyć, proszę pani?
Janusz nie pojedzie na zawody. Poszedł do szpitala.
Jest chory? To czemu nas o tym nie powiadomił?
Nie.
Co się stało? Jeszcze wczoraj był na treningu.
Nie, Janusz nie jest chory. Jego przyjaciel jest śmiertelnie chory. I Janusz poszedł do szpitala, aby oddać dla niego krew, bo on potrzebuje krwi Janusza. A czy pan miał kiedyś przyjaciela, tak bardzo bliskiego, któremu pan by zawdzięczał bardzo wiele? I czy ten pański przyjaciel potrzebował kiedyś pańskiej krwi?
Ja w tej chwili potrzebuję pani syna i to zdrawego.
Nie ma go. Nie ma go.
Chociaż miałbym siłą go wsadzić do pociągu, a potem do samolotu.
No nie.
A jeżeli nie, to my wam pokażemy, co to znaczy kpić sobie z poważnych ludzi.
Nie.
No i co?
To ja raczej powinnam zapytać, co z tą krwią?
Matka chorego poszła szukać kogoś, kto mógłby zgodzić się na transfuzję.
Ale chory zaraz umrze. Doktorze, dlaczego pani zostawiła matce szukanie krwiodawcy? Trzeba było działać na własną rękę. Zadzwonić do jednostki wojskowej. Wśród żołnierzy najłatwiej byłoby znaleźć kogoś, kto oddałby krew. Ewentualnie należałoby podać komunikat do radia. A pani posyła matkę na poszukiwania. Jeśli w ciągu pół godziny nie zrobi się transfuzji, to chory umrze.
Jeżeli umrze, to cóż takiego się stanie?
To wtedy ja pierwsza zaświadczę, że stało się to z winy pani doktor. Zachowanie pani jest karygodne, to jest igranie ze śmiercią.
Uważam, że powierzenie tej sprawy matce jest najlepszym rozwiązaniem. Czy ktoś bardziej potrafi zaangażować się w poszukiwanie krwi dla dziecka niż własna matka?
Ale ona ma ograniczone możliwości działania. Zresztą mogła pani powierzyć tę sprawę mnie.
Siostra jest potrzebna przy chorym. Celowo zleciłam opiekę nad nim. Wiedziałam, że w tym wypadku ta opieka jest niezbędna. Aha, chciałam zapytać, ile dzisiaj siostra jest już na dyżurze?
To nieważne, jeszcze się jakoś trzyma.
Dzień dobry.
Dobra.
Dzień dobry. Czego pan sobie życzy? Jak się pan tu dostał? Dzisiaj przecież nie ma odwiedzin w szpitalu.
Przyszedłem oddać krew dla swojego przyjaciela.
Niech siostra przygotuje wszystko do transfuzji, a pan pozwoli ze mną.
Proszę poczekać, proszę nie wchodzić.
Proszę mnie puścić, proszę mnie puścić, proszę mnie puścić, albo powiedzieć, gdzie jest ten człowiek, który przed chwilą wszedł do szpitala.
Chory człowiek, proszę nie wchodzić. Proszę nie wchodzić. Proszę nie wchodzić tutaj.
Panie Jankowski, co tu się dzieje? Czego ten człowiek chce?
A to jakiś człowiek tutaj. Nie wiadomo, co on tu chce.
Jestem prezesem klubu sportowego. Dowiedziałem się, że przed chwilą jeden z naszych zawodników przyszedł tutaj, aby oddać krew. Przyszedłem tutaj, aby do tego nie dopuścić. On musi być w pełni sił. On jest najsilniejszym punktem naszej reprezentacji.
Niech pan mówi ciszej. Tam za parawanem leży chory człowiek.
Gdzie on jest?
Czy ten, kogo pan szuka, wiedział o tym, że ma wyjeżdżać na zawody?
Oczywiście.
I mimo wszystko decydował się na transfuzję?
Pani, ależ to jest szaleństwo, normalne szaleństwo. Złamie swoją karierę i osłabi naszą reprezentację.
Tam, gdzie chodzi o życie człowieka, droga służbowa nie obowiązuje. Pan nie może się widzieć z tym człowiekiem. On już został poddany zabiegu przygotowującym transfuzję krwi. A chory nie może dłużej czekać.
Ja wytoczę proces temu szpitalowi. To jest działanie na szkodę państwa, którego miał reprezentować nasz zawodnik Sapporo.
Tak, wytoczy pan proces szpitalowi, ale teraz proszę już wyjść.
Gdzie jest dyrektor? Chcę rozmawiać z dyrektorem.
Dyrektor nie urzęduje tutaj w aparacie szpitalnym.
Dyrektora proszę.
Proszę natychmiast opuścić tę salę.
Gdzie jest dyrektor? Proszę mi, to jest szaleństwo, normalne szaleństwo.
Czy wszystko już gotowe?
Tak jest, pani doktor.
Przystępujemy do zabiegu, a pan pozostanie jeszcze u nas w szpitalu przez kilka dni, zanim wróci pan do pełni sił.
Dzień dobry. Proszę wprowadzić pacjenta i wrócić tutaj. Halo? Cześć. Co tam? No, ja wiem, tak. No nie, to co to? No dobrze, panu mam tutaj. No. No, to dobra. No. No pa. No.
Co z chorym?
Uratowany. Ten młody człowiek zgłosił się w samą porę. Gdyby transfuzję opóźnić chociaż o 10 minut, wszystko byłoby stracone.
A dlaczego pani, przepraszam, przeprowadziła transfuzję bez porozumienia się ze mną? Wiedząc, że dawca krwi jest wybitnym sportsmenem i oddanie krwi eliminuje go z udziału w mistrzostwach świata.
Przepraszam, ale ja o tym nic nie wiedziałam.
Jak to? Przecież prezes klubu uprzedził pani o tym, nie?
To moja wina, pani dyrektor.
Co? To siostra o tym jeszcze wiedziała?
Gdy pani doktor poszła, aby przygotować dawcę krwi do zabiegu, wdarł się tutaj jakiś człowiek i zrobił wielką awanturę, że nie zgadza się na transfuzję. A potem powiedział, że chce rozmawiać z dyrektorem.
No i co siostra na to?
Powiedziałam mu, że dyrektor nie urzęduje tutaj w tej operacji szpitalnej. Wtedy on poszedł sobie.
A czy ten człowiek?
Powiedział siostrze, dlaczego nie potrzebno pobierać krwi od tego młodzieńca, który się zgłosił?
Tak, powiedział mi.
Wydaje mi się więc,